Dzień dobry. Kolejny piękny dzień. Już nie taki mroźny jak był wczoraj. Niebo piękne, bezchmurne, słoneczko. Idę po tą słoninę i jednak ją będę przewieszać. Zabrałam ją i w końcu idę ją powieszę tutaj za płotem na drzewie. Bo widziałam, a zaraz, wiecie co, zaraz wam pokażę, powiem, tylko wyjdę. I mam tą słoninę właśnie. I tutaj przyszłam zaczepić e, za płotem, bo tu jest taki zagajnik. I tutaj z okna widziałam z kuchni, e, że tutaj latają. To może tutaj na tej gałęzi zaczepię tu albo tu, zobaczę. A jak Laura wróci, to przy, te kuleczki zaczepimy. Bo ona będzie miała frajdę i w ogóle, ale tak chciałam zobaczyć, czy w ogóle przylecą do tej słoniny. I tu na tym drzewie przydałoby się karmik zrobić, to byśmy z okna widzieli. Z pokoju z góry albo z kuchni by się tutaj widziało. Bo wiecie, na tym balkonie to jednak one nie chcą przylatywać, bo tam pies lata, to, tamto i one się chyba boją. O, jak ty przyszłaś? Jak się pod bramą przecisłaś, grubasie? Albo tu na płocie jakiś karmik postawić, też by fajnie było, ale lepiej chyba byłoby tu na drzewie. Zobaczymy. Dobra, biorę się do roboty. Ledwo sięgłam, ale jakoś mi się udało. Wiecie, pociągnęłam sobie patyk, trochę się ugiął i zobaczymy, czy będą przylatywać. Dobra, idę. A w ogóle to dzisiaj jest piękna pogoda. Już nie jest tak mroźno, nie wiem nawet ile jest stopni, nie sprawdzałam, ale już ma być od dzisiaj cieplej, jakby trochę cieplej niż wczoraj, czy tam przedwczoraj. I już ma być troszeczkę właśnie cieplej, więc, więc muszę się schylić, bo mnie słońce razi, nic nie widzę. No, więc właśnie ma być cieplej i dzisiaj jest mroźno, jest mroźno, ale już nie tak jak było, wiecie, wczoraj. Ciekawe jeszcze jak będzie w nocy, zobaczymy. No, póki co lecę, lecę, słuchajcie, do domu. Krokiety zrobiłam już z samego rana, usmażyłam naleśniki, mięso wczoraj co rosół gotowałam, z rosołu sobie obrałam, zmieliłam, podsmażyłam, na, naleśników nasmażyłam. Zrobiłam krokiety, mam obiad, mam jeszcze rosół, finito na dzisiaj. Wyjść potrafisz pod bramą, o. Widzicie? Tu jest beton. Beton tu jest. I ona tu podchodzi. I w tamtą... Bruno, w tamtą stronę wyjdzie, a w drugą już nie skacz na mnie. Już nie da rady wejść. Ajej, tak. O Boże, powiem wam. No. O, będzie widać tą słoninę, zaraz wam pokażę. Tylko muszę do cienia się schować, bo na słońcu to nie będzie nic widać. O, widzicie? Tutaj sobie wisi. Gdzie to jest? W ekranie nic nie widzę. O, tu. Tu widzisz, Boże. Znowu masz jakąś kość. Dobra, lecę. W cieniu to zimno, w słońcu to cieplej jest. No, lecę do domu. Czekam na Laurę.
O, i tam wisi karmik, widzicie? Na drzewie. I nasze ten powiesiliśmy rano. Yy, no, powiesiliśmy i sobie wisi. Tak jak miało być. I czekam na nią na słońcu. I dzisiaj taki obiad. Krokieciki właśnie zrobiłam, co wam mówiłam. Do tego brokuł taki mrożony kupiłam i fasolkę zieloną też mrożoną ugotowałam. Masełkiem, tak wiecie, z masełkiem okrasiłam. Niech się to rozpuści, masełko będzie dobre, więc mamy dzisiaj taki obiad. Wam życzymy smacznego, jak coś jecie i do zobaczenia później. Wczoraj kupiłam dwa kilo wątróbki, takiej tej kurzej, i dwa kilo żołądków. Dla kotów oczywiście. I tak wiecie, ostatnio jakiś czas temu jak im kupiłam, dałam surowe, no nawet nie tknęły. Gotowanego też nie chciały. Robię drugą próbę, no i wzięłam, właśnie kupiłam, yy, ugotowałam. Nie tak bardzo, bo no surowego nie chcę, bo mi to surowe to zaraz tu ufajdają wszystko, a mięso surowe jedzą, a tak tego no, kiedyś nie chciały. W każdym bądź razie yy, ugotowałam, tak wiecie, lekko zagotowałam, aby tylko ostudziło się, teraz sobie tu przełożyłam. Zaraz pokroję, posegreguję im na miski. Pół sobie, połowę sobie zamroziłam, bo kupiłam dwa kilo tego i dwa kilo tego. Po kilo zamroziłam, kilo ugotowałam, jeszcze mam w garku resztę. Na razie tyle wyjęłam, zobaczę jak mi tam wyjdzie to. Bo były tak, wątróbka kurza była w Lewiatanie wczoraj po pięć złotych i po sześć złotych były te żołądki, więc fajna cena. Jakby to powiedzieć, taniej wychodzi niż puszka, taka prawda. No i na pewno będą lepiej najedzone. Więc pokroję im to, teraz dam, zobaczymy, czy to będą jadły. No, słuchajcie. Słuchajcie, jedzą. Tu je kicia, tutaj koty. Jedzą, aż mi się uszy trzęsą. Kicia dobre? No zjadaj. No dobra, jakoś jedzą. No w sumie łaski nie robią. No. Niech jedzą. Dzień dobry, kolejny dzień. Witam. E, e, zimno, ale już nie tak bardzo. Ja tu już jestem. Dobra. E, zimno. Śnieżnie. Bo, proszę bardzo, padał śnieg od samego rana. Teraz tak pruszy, ale już go prawie nie widać. Co jeszcze? E, wiało jak e, na morzu. <laughs> Wiało strasznie dzisiaj, ale już trochę przestało, trochę mniej. Jadę po Laurę e, dzisiaj, znaczy teraz, e, a potem to się odezwę do Was w domu i powiem Wam, że muszę zacząć więcej pić. Będę sobie chyba challenge nowy wymyślę, bo ja tak mało piję i ja jestem tak odwodniona, bo ja czuję po sobie i nawet widzę po twarzy, Widzicie? Niby tak jak robiłam zmarszczki, ale one są takie widoczne się robią. <laughs> Jakbym więcej piła, to byłoby wypełnione od wody, a jak ja mało piję, bardzo mało piję. Ja nie wiem, ja może pół litra dziennie wypiję wody. Strasznie mało piję, naprawdę. A wiem, dwa litry się powinno. No i co ja mam zrobić? Kiedyś, kiedyś tak piłam, że sobie stawiałam, po prostu sobie lałam w słoiki, dwa litry słoików i te słoiki musiałam wypić. I to dla mnie męczarnia, bo ja nie czuję pragnienia picia. Po prostu nie czuję potrzeby picia. Mi się nigdy nie chce pić. A jak już mi się chce pić, to bardzo rzadko. <clears throat> Ale ostatnio zauważyłam, że mam straszną suchość w gardle. Nawet jak mówię, to ledwo mówię, bo ja czuję suchość. I to właśnie chyba odwodnienie, nie? Więc od dnia dzisiejszego piję dwa litry dziennie, żebym się, żebym się przewróciła, to muszę <laughs> wypić dwa litry dziennie. No niestety, trzeba się wziąć za siebie, bo to PESEL-u się nie oszuka. I tak. <laughs> I mamroczę już na starość wam. Więc życzę wam miłego dnia, miłego oglądania. Co dzisiaj będę nagrywać? Nie mam zielonego w ogóle pojęcia. Byłam rano w Biedronce, jak zawoziłam Amelkę. Pokażę wam, co kupiłam, jak przyjadę. Bo nawet jeszcze tego nie rozpakowałam. Znaczy wędlinę schowałam do lodówki. Jakąś tam szynkę wzięłam, a resztę wszystko zostawiłam. I poszłam sprzątać w sypialni, bo tak jak zaczęłam sprzątać w zeszłym tygodniu, to do tej pory nie skończyłam. No i dzisiaj chyba sobie pościel jeszcze zmienię. A póki co to jadę po Laurę i, i tyle. Dobra, czekam na Pawła, bo powiedział, że razem po Laurę pojedziemy. On jeszcze zdąży do pracy, bo Laura dwunasta trzydzieści kończy. I on zdąży do pracy. Boże, po prostu. E... No, no i tak. Przyjadę, zje Laura obiad, zupę zje i na szesnastą muszę ją zawieźć z powrotem do szkoły. E, Od szesnastej do osiemnastej. osiemnastej trzydzieści, tak. Mm. Bo mają dzień popcornu. Dzisiaj jest dzień popcornu i mają w szkole dzień właśnie popcornu. I i co? I co? I mają właśnie dzień popcornu. <laughs> Kurczę, ja to jestem po prostu, nie? Mają dzień popcornu y, i będą oglądać, y, takie spotkanie mają z panią. Będą oczywiście jeść popcorn i oglądać jakiś film, czy tam bajkę. Y, I mm, tutaj też taka była propozycja, ja podpowiedziałam rodzicom, bo w zeszłym roku tak w starszych klasach było. I tak zrobiliśmy, zrobimy w tym roku, że zamówili, zamówimy pizzę jeszcze dzieciakom, bo niektóre dzieci to siedzą cały dzień, do tej osiemnastej to będą od samego rana siedzieć.
I tam na którąś tam jedna mama z rady ma zamówić pizzę na konkretną godzinę, przywiozą ciepłą, to dzieciaki jeszcze sobie pizzę zjedzą do tego, więc mają taką fajną rozrywkę. Tylko że szkoda, że to dzisiaj jest czwartek, a nie jest to zrobione w piątek, no bo przyjdzie osiemnasta, osiemnasta trzydzieści i, i potem no przyjedzie, no to szybko wiecie, kąpiel, kolacja, no i spać, bo rano trzeba w piątek jeszcze do szkoły wstać. A jakby to było w piątek, no to byłoby tak lepiej. Więc przyjedziemy ze szkoły, zje obiad, odrobimy lekcję, bo już wiem z Librusa, że jest zadane, bo taka jest na Librusie praca domowej, tam pani wpisuje, co jest zadane, jakby dziecko, które zapomniało, to rodzic może sobie sprawdzić. I wiem, że jest praca domowa zadana, więc odrobimy. No i będziemy jechać na czwartą. Amelka wróci autobusem i po drodze tam wyjadę koło autostrady i ją z przystanku po prostu zabiorę, bo ona, no tam będę, wiecie, kawałek tylko pojadę prosto na taki wiadukt, ten autobus tamtędy przyjeżdża i ją stamtąd zabiorę i przyjedziemy do domu, bo tak to by musiała o trzeciej jechać po nią specjalnie, a ona zostaje na jakąś poprawę jakiejś kartkówki z matematyki, e, to może będzie pisała pół godziny, może czterdzieści minut, nie wiadomo. I akurat o czwartej ma autobus i tam z dziewczynami będzie wracać, bo dziewczyny też poprawiają i po drodze ją z tego autobusu zabiorę do domu. Żeby tutaj nie przyjeżdżała specjalnie, bo to bez sensu, jak mogę ją po drodze zabrać. Z połowy drogi jakby. No i to tak, słuchajcie, wygląda. Popruszyło, pruszyło od samego rana. Biało jest, ale już jest trochę cieplej. Ale o, wszystko zaśnieżone, wszystko nawet z przodu. I to tak wygląda. Dobra, idzie Paweł yy, i jedziemy. Laura się jeszcze chwilę bawi, słuchajcie, w, na dworzu, na śniegu. O, już idzie, już grzeje rosół. Ogórka kupiłam. Tutaj kupiłam jakieś podpaski. W tej promocji tam trzy plus jeden, nie te, bo te nie były. Tylko z tej Feminy były w promocji trzy plus jeden gratis. I faktycznie tam odeszło. E, dużo rzeczy też nie, kup-, nie kupiłam, dużo tak. Co tam, już idę. E, bułkę tartą też wzięłam, bo nie wiedziałam, czy mam. E, pomidory te em, śliwkowe wzięłam. Co ja jeszcze? Takiego rogalika, on jest jakimś y, czymś orzechowym w środku. Tu mam jeszcze sałatę, e, kajzerki, ale bułeczki wzięłam, bo już pochowałam. O te, bo będę robiła dzisiaj te hamburgery, co robiłam kiedyś z mortadeli. Mortadele też wzięłam, ale już mam w lodówce. E, I kupiłam, słuchajcie, magiczne gąbki e, z tej firmy e, Zosia Samosia. Tutaj są dwie, a tutaj jest Sweet Home. I te były po pięć złotych, a te w sumie nie wiem, już paragon wyrzuciłam. Pewnie też około tego. I te są e, melanino, melaninowe. Te. A te jakie są?
No też, <laughs> bo to chyba o to chodzi. W każdym bądź razie ja kiedyś kupiłam takie gąbki, słuchajcie. Takie gąbki kiedyś kupiłam, nie pamiętam już w jakim sklepie. I była tak super, ona mi tak czyściła, ale kurczę, gdzie ja to kupiłam? Nie mam zielonego pojęcia, po prostu nie pamiętam. Na pewno te z Pepco i te z Action to są do... Poczekajcie. Dobra, już jestem. I z Pepco, z Action testowałam, robiłam i są do kitu się nadają. W ogóle, wiecie, nie ten. Um, u mnie nie działają. Dlatego wzięłam tej, jeszcze gdzieś kupowałam w jakimś sklepie, już nie pamiętam. Ale tej raz wzięłam tej Zosi Samosi i tą. I sobie porównam, bo tamte mi się fajnie sprawdziły, a mam parę takich miejsc, które potraktowałabym tymi gąbkami. No, więc tak, dobra, odgrzewam rosół i zjemy rosół, odrobimy szybko lekcję i jedziemy do szkoły na ten dzień popcornu. A jeszcze muszę herbatkę zrobić ciepłą do termosu, żeby trochę przestygła, żeby taki wrzątek nie był. No i dobra, Laura zawieziona, już jest na popcornie, zaraz ma być pizza, tam jedna mama czeka na tą pizzę, która ją zamawiała, a ja jadę, bo Amelka wraca autobusem, tak jak wam mówiłam, i jadę, bo już jedzie. No, ale to ja mam jeszcze tak, no tak piętnaście minut, akurat sobie dojadę, na ten przystanek ją zgarniam i do domu. No i za półtorej godziny, za godzinę, bo nim dojadę do domu, to za godzinę z powrotem po Laurę, bo to do osiemnastej. Więc, no ale co zrobić? No dobra, to co, jadę. Zmieniłam sobie właśnie pościel, sobie, nam, e, Laurze kotki. Mm, I dzisiaj Laura śpi ze mną. Tak, często jest tak, że jak Paweł właśnie ma na czternastą do pracy, wraca dwudziesta druga trzydzieści, tak mniej więcej, to wtedy jak on ma tak na tą godzinę do pracy, to my śpimy razem. Tak, śpimy sobie wtedy razem. On już nie przychodzi, nie budzi mnie i jej w ogóle. No i jest wyrzucony do tego gościnnego małego pokoju. <laughs> Ma eksmisję wtedy. Nie zawsze tak jest, ale, przewa- ale przeważnie, ale często właśnie tak jest, że my sobie razem śpimy, dlatego tu Laury pościel jest kotki i my wtedy mamy całe łóżko dla siebie i śpimy jak królowe. E, więc tak, dobra, e, zmieniłam, myślałam, że jeszcze tutaj sobie odkurzę, ale nie, nie odkurzę już, nie umyję nic, bo już muszę po Laurę jechać. I po prostu cały dzień taki jest rozwalony dzisiaj, że jakaś masakra, więc jadę po nią. No, jeszcze mam tutaj sporo roboty, to zaczyna odkurzyć i takie, wiecie, poukładać jakieś pierdoły. Ko- w ogóle mam bardzo dużo kocy, bardzo dużo mam poduszek yy, i ja już nie mam gdzie tego wszystkiego chować. I muszę sobie, wiecie co kupić? Tylko nie wiem gdzie. Nie wiem, czy w Pepco jest. Yy, w sobotę będę w Pepco i to, słuchajcie, chyba będę, jeszcze nie wiem, ale chciałabym, bo tam są kubki, o których mi pisałyście, <laughs> że są kubki, yy, więc chciałabym pojechać, yy, żeby mi nie wykupili. Ale ym, powiem wam, że Właśnie, co ja wam miałam powiedzieć, że co? Aha, że chciałabym sobie kupić takie próżniowe, mm, próżniowe torby, takie wiecie, co się wkłada, wkłada ubrania, kołdry, koce i tak dalej, i tak dalej. I powietrze można wyssać odkurzaczem i wtedy to się zmniejsza. I wtedy bym miała wtedy miejsce, gdzie to poukładać, bo tego jest za dużo. A wyrzucić nie wyrzucę, bo zawsze jakiś koc się przyda, to na podwórko, na trawę, albo to coś tam, coś tam. I ja bym sobie tak posegregowała to. Nie wiem, czy to jest w Pepco. Yy, czy w Jusku może gdzieś. A jak nie, to przez internet sobie zamówię i będę miała. Koniecznie muszę to kupić. Kiedyś to miałam, jak na Mazury jeździliśmy, to ja to miałam, bo ja sobie tak robiłam odkurzaczem w domu, a potem takim małym odkurzaczem samochodowym to wciągaliśmy i wszystkie rzeczy były tak próżniowo zapakowane i mało miejsca nam to wszystko zajmowało, jak wyjeżdżaliśmy pod namiot. Więc tak to wtedy pakowałam. Dobra, jadę po Laurę, potem się jeszcze do Was odezwę. Ciemna noc, ale patrzcie, cały dzień pruszy. Znaczy nie pruszy, akurat po południu, tak ze dwie godzinki nie pruszył ten śnieg, ale teraz cały czas jeszcze pruszy. Dobra, trzeba jechać, a w lesie ciemnica. Jak makiem zasiał, ciemno, cicho. Jak to mówią, głucho, ciemno, tak, do domu daleko. A, takie powiedzenie jest jakieś, nie? Wiecie, o co chodzi? Dobra, jadę. Widzę, że impreza jeszcze trwa. O, co oni tam? Tańczą, wyginają się. Jeszcze się bawią. No dobra. Jeszcze dziesięć minut w sumie. Dobra, jeszcze poszła sobie do puszka. E, już przyjechałyśmy. Jeszcze byłyśmy, wiecie co, pół godziny na dworzu. Czekajcie, bo tak się odbija światło. E, pół godziny jeszcze, ale obraz. No już jest, nie mam światła nie pozapalane. Patrzę, co ona robi, bo, bo znowu tak zaczyna tęsknić. No, przez tak, przez, przez pa, pani od religii trochę im na, na opowiadała takiej historii wczoraj, yy, które Laura sobie yy, zrobiła tak, jak pani prosiła, żeby zrobiła. I to jej się nie spełniło i jest bardzo rozczarowana. I takie, wiecie, nie podoba mi się w ogóle to, co pani powiedziała od, od religii. Ale wiecie, tak aż nie chcę tego tematu poruszać na YouTubie, żeby zaraz nie było. W sumie jak chcecie posłuchać, to wam mogę opowiedzieć. Tylko żeby tutaj się nikt na mnie później nie rzucił. Nie wiadomo jak. To dajcie znać, to wam opowiem. I tak się patrzę, bo poszła teraz właśnie do puszka, ukucnęła sobie i sobie tam siedzi.
No, yy, i jeszcze pół godziny dzie-, dzie-, dzieciaki i dziewczyny we trzy yy, bawiły pod szkołą, bo wiecie, śnieg pada, yy, jakiegoś bałwana sobie lepiły i tak dalej. O, już idzie. Mam nadzieję, że tylko nie płacze. Ale smutna. Płaczę. Chyba płaczę, taka smutna idzie. E, więc e, pani, e, Boże, bawiły się jeszcze pół godziny i słuchajcie, nie robię dzisiaj tych e, mm, na kolację tych hamburgerów, bo pizzą się też Laura najadła, e, najadła się tym, tymi, mm, e, tym popcornem, to byłoby już za dużo, <laughs> więc zrobię to jutro albo w weekend. I wiecie, i, i tak. A kolacja jakaś taka delikatna. Jesteś już? Dobrze. I co? I to tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam też na jutro.